Witam, pozdrawiam serdecznie, cześć i czołem leśnym towarzyszom Daszbur. Pijemy leśną herbatę za wasze zdrowie, ho, ho, ho. Pozdrawiam Alony in the Forest, Buszka w lesie ludzie, Buszka w ziemi łódzkiej. Czy wszyscy byli grzeczni w tym roku? Bo mam tu parę krzesiw do rozdania i trochę piły Laplandy z Bachką do podzielenia się. Także zapraszam na kolejne materiały. Czapki świętego Mikołaja nie mam. Spożywam ciepłą herbatę z kubka Helikon Tex z motywem jelenia i niedźwiedzia. Mam sentyment do tego kubka, używam już parę lat. Dopaliłem ognisko. Dół wykopany za pomocą saperki, co jest na poprzednich filmach. Także zapraszam na kolejne filmy. Jak widać, pełno śniegu. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski, Święty Mikołaj z lasu Daszbur.